Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marek. Słuchajcie, coraz bardziej taki poważny e, robi się, można powiedzieć, temat tego, że nasze środki są w niebezpieczeństwie, że na tych ceksach, czy na Binance, czy na Bybicie, czy gdziekolwiek indziej, z różnych po prostu powodów dużo osób, no niekoniecznie słusznie, ale być może z uwagi na to, co się stało z F T X-em, tak totalnie boi się przechowywać pieniądze i wolałoby po prostu korzystać z jakiegoś rozwiązania, które jest zdecentralizowane, które umożliwia, co się też często powtarza ostatnimi czasy, że nie twoje klucze, nie twoje pieniądze, czy nie twoje kryptowaluty, że chciałoby korzystać po prostu z miejsca do tradingu, do kupowania kryptowalut, na którym, słuchajcie, wystarczy podłączyć swój portfel, a środki dalej przechowywać u siebie. No i ja wam pokażę takie rozwiązanie, które jest ostatnimi czasy coraz bardziej oblegane. Mam też swój token, e, który, słuchajcie, fajnie rośnie na wartości. Jeżeli chodzi szczególnie o ostatnie siedem dni, to gdzieś tam z dwudziestu ośmiu centów na czterdzieści dwa już wzrósł, e, więc jest to tam około czterdzieści parę, pięćdziesiąt procent. No i co najważniejsze, jest to tak zwany low cap. Jeżeli chodzi o sam token, jego użytkowość, to o tym porozmawiamy sobie szerzej w jednym z filmów, gdzie będę opisywał altcoiny, które gdzieś tam pod następną hossę akumuluję, ale z takim mniejszym market capem, bo tutaj rzeczywiście jest potencjał na jakieś wzrosty. Wyszczególnię wam dlaczego, dlatego też myślę, że totalnie, e, warto ten materiał obejrzeć, żeby się dowiedzieć tego, w jaki sposób nie tylko możemy zaoszczędzić, nie, nie tylko jak możemy przechowywać nasze środki bezpieczniej, ale też jak możemy właśnie zarobić w dłuższej perspektywie. Słuchajcie, wszystko rozchodzi się o takie stosunkowo proste rozwiązanie, e, które gdzieś tam jest, e, słuchajcie, za plecami po prostu wspierane przez największe giełdy na świecie i największe fundusze inwestycyjne, czyli taką giełdę Apex Pro. O co chodzi? Każdy z Was ma MetaMaska, każdy z Was gdzieś tam używa rzeczywiście, e, MetaMaska, żeby wykonywać różne transakcje, czy na PancakeSwapie, tak, czy na jakimś Uniswapie, na sieci Ethereum, czy na różnych tam OpenSea, czy giełdach N F T, czy właśnie jak w tym wypadku mamy do czynienia z giełdą w pełni zdecentralizowaną, z giełdą typu D E X, tak, czyli Decentralized Exchange, taką, do której ktoś nie ma po prostu dostępu do naszych środków, bo my bezpośrednio przechowujemy na naszym MetaMasku, po prostu możemy podłączyć nasz portfel. Zaraz Wam pokażę, jak to wygl-, jak to wygląda. To jest szczególnie jakby wskazane i ciekawe w obecnej sytuacji. E, też napomnę, zanim przejdziemy do dalszej części tego filmu, że udało mi się na bazie tam jakichś kontaktów i po prostu siatki, którą sobie zbudowałem przez ostatnie parę lat, e, dogadać też dla Was takiego deala, że te osoby, które się zarejestrują, ale tylko z linkiem w opisie, ja oczywiście, e, długofalowo też na tym zyskam i Wy na tym zyskacie, co najważniejsze. E, słuchajcie, nie mam prowizji przez pierwsze trzy miesiące tradowania na tej giełdzie, więc to jest zdecydowanie fajne, no bo oszczędzamy kupę, kupę kasy i możemy tutaj również grać na dźwigni do razy dwadzieścia. Więc słuchajcie, tak to wygląda. Klikamy sobie Connect Wallet i tutaj wybieramy sieć, na przykład Binance Smart Chain albo Ethereum, weźmiemy sobie B S C.
No i podłączamy jaki chcemy wallet. Widzicie, możemy sobie Coinbase jakiś wallet, jakiś Trusta też podłączyć i tak dalej. Ja wybieram MetaMaska, bo jest najprościej. No i tutaj mamy notyfikację, czy chcemy to zrobić. Ok, zmieniamy sieć na Binance i tutaj zobaczcie dwie proste rzeczy. Tutaj po prostu trzeba tylko podpisać, tak jak wszędzie, to nic nie kosztuje, po prostu no request, tak, czyli zapytanie. E, mamy to w pełni darmowe, jakby taką rejestrację, to jest wręcz połączenie z, z, z giełdą dosłownie. Tutaj nie ma żadnej rejestracji, tylko się po prostu łączymy w zasadzie, tak? E, klikamy Send Requests, no i bezpośrednio tylko potwierdzamy, to nie ma żadnego, żadnego kosztu za to, że to robimy. Podpisujemy to, podpisujemy to MetaMaskiem i po prostu jesteśmy, jak widzicie, już bezpośrednio połączeni z giełdą. Możemy wpłacić sobie na przykład jakieś tokeny z naszego właśnie MetaMaska. Tutaj mam dosłownie parę e, tokenów stablecoina U S D C na poczet właśnie tego materiału i klikamy sobie Enable U S D C, więc tutaj słuchajcie, klikamy, żeby umożliwić po prostu rzeczywiście dostęp do U S D C, parę centów transakcji, opłaty i to dosłownie tyle. I mamy już wtedy na naszej tej giełdzie Apex Pro e, możliwość właśnie tradowania i bezpośrednio dokonywania różnego rodzaju transakcji z naszego walleta. Co prawda z MetaMaska, ale wiem, że wielu z Was na nim trzyma środki, szczególnie takie na trading. Widzicie, approval success. Tak samo możemy sobie zrobić przykładowo depozyt U S D T. To jest wszystko bardzo proste. Minimalny to jest dziesięć. Tak samo podpisujemy tutaj tą transakcję, potwierdzamy. Zaraz będziemy mieli approval. No i na przykład wpisujemy sobie jedenaście. Wtedy mamy na żółto, potwierdzamy i mamy bezpośrednio wtedy te środki u nas na tym Apexie i możemy nimi tradować. I co jest fajne, to rzeczywiście to, że nikt nie ma dostępu do naszych środków, że nie musimy wpisywać żadnego maila, nie ma żadnego K Y C, nie ma żadnych dowodów, nie ma jakichś tam głupich zapytań, rozkazów robienia jakiegoś, jakiegoś rodzaju filmów, na przykład, żeby wypłacić czy wpłacić środki, bo to wszystko jest niezależne od nas i szczególnie dla osób, które są takie właśnie wolnościowe, szczególnie dla tych, którzy sobie cenią tą całą ideę kryptowalut, e, czyli po prostu no, taką decentralizację, wolność. To jest, jest, myślę, temat, który się spodoba i który myślę, że powinniście sobie chociażby przetestować, żeby zobaczyć, jakie to jest proste i jakie tutaj możliwości rzeczywiście stwarza nam ten D E X, czyli po prostu no, brak potrzeby kreacji konta na jakiejś giełdzie scentralizowanej, brak potrzeby użytkowania czegoś, nad czym po prostu pieczę mają jakieś tam różne osoby i co najważniejsze, osoby, które widzą, jaką ilość środków posiadamy, kim jesteśmy, nawet z dowodu czy paszportu. W tym przypadku to w ogóle nie jest potrzebne. No i działa to po prostu fajnie, świetnie. Używałem oni też bardzo szybkiego interfejsu, o czym wam za chwilę opowiem. A jeżeli ktoś chciałby być jeszcze, jeszcze bardziej anonimowy, co myślę nie jest jakoś potrzebne, bo i tak tutaj ten poziom jest wysoki, to można sobie, słuchajcie, nawet użyć jakiegoś V P N-a, można sobie, nie wiem, zmieniać jeszcze adres walletu codziennie czy to co tydzień, jeżeli mamy taką po prostu potrzebę, więc dla osób, które są aż tak przewrażliwione, są jeszcze kolejne opcje, które rzeczywiście gdzieś tam sprawiają, że to jest jeszcze bardziej uproszczone i łatwe. Jak też widzicie, po wrzuceniu na przykład U S D T automatycznie są one przekonwertowane w U S D C, czyli po prostu w innego stablecoina, którego gdzieś tam tutaj się po prostu używa wewnątrz tego ekosystemu. I to jest bardzo proste. Tutaj mamy bezpośrednio wysokość dźwigni, z jakiej korzystamy. No i tutaj na przykład chcę sobie odpalić longa normalnie, e, U S D C w parze z Bitcoinem. Wybieram sobie na przykład na limicie.
No i kupuję longa, tam wszystko co mam, te dziesięć dolarów i to automatycznie nam wylicza, ile z tego będziemy mieli na dźwigni w pozycji. Klikamy buy. No i tutaj rzeczywiście mamy po prostu pozycję w grze, już ona na dole się odpala, możemy ją w każdym momencie otworzyć, zamknąć, tutaj też jest poziom likwidacji. Zależnie od tego oczywiście, na jakiej dźwigni weszliśmy. Ta dźwignia jest też zależna, słuchajcie, tak jak tutaj jest napisane, i możliwość gdzieś tam zmiany od właści- od właściwej pozycji, od tego, ile gdzieś tam mamy bezpośrednio kapitału, więc to wszystko jest, słuchajcie, gdzieś tam skorelowane. No więc tak reasumując, to jest taka najciekawsza kombinacja po prostu, gdzie trzymamy kryptowaluty na swoim hot wallecie w tym wypadku, gdzie i tak na przykład tradujemy na PancakeSwapie, ale robimy to rzeczywiście na giełdzie właśnie zdecentralizowanej, na której można używać dźwigni, więc jest to fajna rzecz dla traderów, którzy, którzy gdzieś tam się obawiają trochę tej inwigilacji i całej po prostu reszty. No i co? O samej giełdzie jeszcze bezpośrednio nie jest zbyt głośno, wierzę, że będzie. Nie zdążyli oni gdzieś tam nawet ruszyć z marketingiem jeszcze na mocną skalę. Dopiero z tego co wiem, to się do tego zbierają. Słuchajcie, no tak jak widzicie, ta, ta cena przynajmniej w ostatnich dniach, tygodniach jakoś tam w miarę ładnie się kształtuje. No i po prostu jest to również związane z tym, że ten trend na deksy będzie rosnął prawdopodobnie. No i nie jest gdzieś to do końca wykorzystany jeszcze potencjał w tym wypadku. A jak widzicie, market cap dziesięć milionów, a token ma prawie tak, tak samo, gdzie tam płynność po prostu zapewnioną jest siedem milionów wolumenu, czyli naprawdę jest on taki dosyć rozchwytywany, można powiedzieć, w ciągu ostatniej doby szczególnie, bo wolumen prawie gdzieś tam przekracza wartość kapitalizacji, co oczywiście rzadko się zdarza, bo z reguły ta wartość jest cząstkowa. Ich tokeny były właśnie dostępne parę miesięcy temu na launchpadzie Bybita. Można było to sobie, słuchajcie, zakupić tam właśnie w tej fazie takiej początkowej i wtedy jeden Apex kosztował pięć centów, teraz właśnie kosztuje czterdzieści dwa, co nie? Więc mimo tego, że ta bessa się pogłębia, to ten token gdzieś tam rzeczywiście od tego presale'a rośnie, już ponad osiem razy wzrosnął na wartości. No i tutaj te różne właśnie protokoły były opisane wcześniej już dla osób, które chcą sobie po prostu pogłębić wiedzę, poczytać gdzieś tam szerzej, to mogą to zrobić na przykład na Medium tego Apexa, mogą to zrobić na Telegramie, bo mają tam swoje takie powiadomienia, gdzie po prostu piszą też o różnych nowych listingach, jak widzicie Atom na przykład jest w parze, robią też różne współprace, więc tutaj na przykład była ciekawa ze Stork, która bezpośrednio traderom dostarcza bardzo szybkie gdzieś tam update'y oscylujące nawet o pięćdziesiąt milisekund, czyli po prostu praktycznie gramy w czasie rzeczywistym na giełdzie. To też jest właśnie na przykład szerzej opisane w artykule na Digital Journal, gdzie właśnie po prostu wpływa to bardzo dobrze dla osób, które codziennie wykonują jakieś tam trade, robią scalping i tak dalej, i tak dalej, mogą sobie bezpośrednio tego użyć. I słuchajcie, to również jest używane przez takie giełdy jak Binance, właśnie Bybit, F T X było <laughs> używane wcześniej, ta technologia, czy O K X, więc bezpośrednio jest to technologia używana przez największych i fajnie, że ten D E X również z niej korzysta. Tutaj na blogu jest takie zapytanie właśnie, dlaczego te Web trzy zero Nie jest do końca już takie dobre czasami, no bo właśnie widzicie, że tutaj to są takie rzeczy wspólne po prostu, że w tym scentralizowanym modelu tradingowym po prostu jeden podmiot, tak, ma kontrolę nad wszystkimi mm, gdzieś tam oszczędnościami i całym kontem użytkownika. Chcielibyśmy tego uniknąć, gdzie po prostu tutaj bezpośrednio nie ma co się wydarzyć, bo musieliby nam zhakować MetaMaska, żebyśmy utracili środki, tak? Tutaj MetaMask bezpośrednio przechowuje nasze kryptowaluty, a nie dana giełda, więc to jest klucz programu i to, że nie musimy się weryfikować, robić K Y C, żadnych zdjęć, dowodów, paszportów i nic takiego. Więc jeżeli jesteście zainteresowani właśnie dołączeniem, testowaniem, to już normalnie wszystko działa, jest postawione, nie ma tutaj żadnego ryzyka pod takim względem, że coś by miało się wykrzaczyć czy coś, tak, bo tutaj już były beta testy, to już po prostu sobie wszystko hula, to wpadnijcie, zarejestrujcie się z tego linku w opisie, żeby po prostu nie mieć tych prowizji na starcie. Myślę, że to jest fajny taki bakcyl, zarejestrujcie, no w cudzysłowie, to wystarczy po prostu przeklikać i się gdzieś tam połączyć, więc to jest naprawdę szybka rzecz. No i co? Widzicie, oni na bieżąco wrzucają update'y z tego, jak gdzieś to tam idzie, z jakichś tam podsumowań, tych postów jest multum w ciągu doby, więc to jest taki bardzo rozwijający się temat. No i co najważniejsze, że rzeczywiście jest skorelowany i zbieżny z tym, co się ostatnio stało, z tym, że ludzie się trochę boją niektórych giełd, czasami słusznie, czasami nie, to już zależy od subiektywnej oceny, nie mi to oceniać, bo każdy jest za, swoje, za swoje środki po prostu odpowiedzialny i może mieć swoje przemyślenia, więc to jest też takie rozwiązanie, które wychodzi naprzeciw temu, co obecnie się stało i myślę, że wiele osób z tego będzie korzystać. Ja również, słuchajcie, zaczynam i będę to testował, więc jeżeli chcielibyście bezpośrednio na przykład, żebym stworzył taki jakiś taki jeszcze bardziej dogłębny materiał też o samym tokenie tego Apexa, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. Bardzo chętnie się do tego ustosunkuję, pogłębię research, po prostu razem z wami będę tę platformę dalej testował. No i co? Wszystkie linki, tak jak powiedziałem, w opisie. Trzymajcie się, dajcie znać, jeżeli macie pomysł na jakieś inne materiały, które mógłbym zrealizować. No i tyle. Dajcie też koniecznie znać, jaki jest wasz odbiór tej platformy, czy jest ona dla was łatwa w użyciu, przejrzysta. Według mnie to jest taki właśnie interfejs przyjazny dla użytkownika, więc każdy gdzieś tam to może sobie po prostu wykorzystać i grać po swojemu. I to by było na tyle, więc trzymajcie się, do usłyszenia w następnych filmach. Na razie, cześć.